Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam dzisiaj na film o minionkach. O minionkach, które pojawiły się w ostatnim czasie i ciągle są na stacjach Circle K. Pluszowe minionki, jest ich cała seria i można je zdobyć tankując oraz robiąc zakupy na stacjach Circle K. Z każdym tankowaniem, z każdymi zakupami dostajemy takie saszetki z naklejkami, które zbieramy i w każdej saszetce są też magnetyczne naklejki. My je mamy na lodówce, można je przykleić na kaloryferze, można je przykleić wszędzie tam, gdzie magnesy przyczepiamy. To są naklejki wielorazowego użytku, a gdy przestaną nam się kleić, było w instrukcji napisane, aby je przemyć wodą i znowu będą się kleiły. Strasznie fajne są te naklejki i jak widzicie, można sobie tutaj niezłą kolekcję naklejek nazbierać. Zapewne jest ich jeszcze więcej i jedną taką naklejkę dostajemy razem z saszetką, w której jest również taka mała naklejka, znaczek do zbierania na te minionki właśnie. Naklejki można zbierać jeszcze przez jakiś czas. Na blogu Wam dokładnie napiszę co i jak, za co są te naklejki, za jakie zakupy, tankowania i tak dalej, i tak dalej. W opisie do filmu tam na dole jest link do bloga, więc zaglądajcie i zobaczycie co i jak dokładnie, o co chodzi z tymi naklejkami, ale jeszcze możemy też wymieniać naklejki na szklanki. Na szklanki minionkowe, więc też świetna sprawa, świetna zabawa z tym zbieraniem. Więc teraz y, trzeba oczywiście tankować na Circle K, aby mieć jeszcze więcej minionków lub też może szklanek, to się zobaczy i Was też zachęcam, no bo przy okazji tankowania, zwyczajnego tankowania możemy zbierać naklejki i wymieniać je później na takie słodziaki, pluszaki, słodziaki, które są strasznie milutkie. No i zobaczcie, czyż nie są urocze i słodkie. Minionki to takie słodziaki, więc my będziemy dalej y, zbierać naklejki na kolejne minionki lub też, tak jak już mówiłam, na morze szklanki. I Was też zachęcam, zajrzyjcie na blog, tam jest napisane, o co dokładnie z tym chodzi. Wszystko, co musicie wiedzieć o tej akcji, znajdziecie na blogu z takich technicznych spraw i takich właśnie mm, co i jak i za ile tankować, więc wchodźcie na blog. A ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.